For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie już o nowych dowódcach, którzy są dostępni w grze, którzy będą u nas za tydzień już dostępni, już normalnie do zdobycia. Porozmawiamy sobie też o muzeum, porozmawiamy sobie też o mobilizacji sojuszu, która teraz się zaczęła. Wspomnę troszeczkę wam o moim ki- Kiwiki, jak to mniej więcej wygląda. E, więc zaczynajmy, przegadajmy sobie parę tematów, bo mm, troszeczkę się ostatnio tego nawarstwiło. Pierwszą rzeczą, e, no to tak, jak pewnie już wiecie, no to pojawili się nowi dowódcy, e, którzy już mamy ich tutaj dostępnych, e, jakby tak, że możemy przejrzeć sobie ich przede wszystkim też chyba e, już talenty. Nie, dopiero będę mógł przejrzeć, jak sobie chyba je, o, jak ich przywołam, kurde, myślałem, że już będę tutaj widział, ale w poprzednim filmiku wam nagrywałem akurat, jak te talenty wyglądają. No opcje tutaj, jeżeli chodzi o robnięcia, czyli tego smite damage, no to mniej więcej już widzieliście na filmika, filmiku poprzednim, gdzie y, gadaliśmy o de, dev feedbackach i też o, y, pokazałem wam screena z William Wallace'a, z jego mm, smite damage y, umiejętności. E, no jak tutaj widzicie, y, William Wallce, y, bardzo moim zdaniem dobry dowódca i mm, przy tych talentach ze smite damage naprawdę z Liu będzie bardzo konkurencyjny. Dużo się też mówi o tym, że William może być grywalny ze Scypio młodszym. Też mówili, że Scypio pójdzie do Opena, gdzie ja znowu tak do Opena nie uważam, że Scypio się zakwalifikuje. Lecz jest taka oczywiście możliwość, że Scypio się tam pojawi. Jak widzicie, William i Scypio to się tutaj, jakby tak powiedzieć, zaprezentowali, także po prostu widzimy też ich jakby tak pierwsze po polskie wersje, jakby tak powiedzieć, ich cytatów. Więc któregoś dnia Troja musi upaść. <laughs> No tak. Jeżeli nie pamiętacie, jak wam opowiadałem o Scypio młodszym, czyli to, co wam wcześniej też, też tam zaznaczałem, no to Scypio jest, jakby tak powiedzieć, tam spokrewniony ze Scypio Prime'em, jak dobrze pamiętam. William Wallce, no to jeżeli ktoś oglądał Braveheart z, z Melem Gibsonem, też będzie kojarzył, bo on tam grał tą rolę, z tego co pamiętam, właśnie tego Williama Wallace'a, więc też takie wątki historyczne. Jeżeli chodzi o samego Williama, no to tak widzicie, to tutaj może macie też całą historię, możecie sobie przeczytać o nim, tak samo jest przy Scypio. Przy Scypio też wam chyba tam coś wspominałem o tym. Yy, największe osiągnięcie afrykańskiego młodszego było oblężenie, zdobycie Kartaginy, ok.
Ale tutaj nie ma nic wspomnienia, że tam ze Scypio z tym Prime'em był e, spokrewniony, no ale nieważne. E, słuchajcie, jeszcze, jeszcze jedna kwestia, bo pojawił się już Guanik. E, pojawił się Guanik w muzeum. Zaraz tam jeszcze wrócimy do tych dowódców. Ale pojawił się Guanik. I Guanik jest tutaj na samym końcu, oczywiście z Leonidasem. Jak widzicie, koszt odblokowania siedemset, a wrzucenie reliktu dwa tysiące dwieście. Ja Guana nie mam, więc ja w to nie będę szedł, ja sobie go odpuszczam. Leonidas też odblokowanie siedemset e, i mamy szybkość marszu, redukcję podstawowych obrażeń. No Leonidas, wiadomo, że nikt raczej w niego nie pójdzie. E, ja się zastanawiam nad, nad Attylą przyszłościowo pod względem rally przy, wiecie, przy e, użyciu go na miasta, czy też parowanie poprzez artefakt na Tide of War przykładowo, albo burzy manewrów. Chociaż tam mam jeszcze parę innych pomysłów. Na razie sobie zbieram te pomalutku i zastanawiam się, co zrobić dalej, bo też mnie bardzo kusi wymaksowanie Songa do trzeciego poziomu. Karol Młot dalej nie dostał trzeciego stage'a, nie wiem dlaczego, powinien już dostać, a on dalej na tym siedzi biednym dwa, dwóch reliktach, więc i Song, z tego co widzieliście w poprzednich filmikach, no to dostanie boosta aż do dwunastu procent od obrażeń, więc chyba go nie chcą jakby tak się jeszcze pozbyć, chcą, żeby jeszcze był tam gdzieś grywalny, ale pytanie kiedy? <laughs> Jak oni puszczą muzeum i Songiem w trzeciej reli, kiedy wyjdą nowi dowódcy łuczników, to to w ogóle będzie już abstrakcja totalna. Tak samo jak teraz Guana wrzucają na tydzień przed nową piechotą, no więc to jest masakra to, co Lili czasem pod tym względem muzeum robi. To muzeum powinno dostawać od razu upgrade'a, a nie po jakimś czasie, no bo jaki to jest w ogóle sens, słuchajcie? Jaki to jest sens w ogóle pchania się jakby tak w to? Ja, ja tego nie rozumiem, nie? Tutaj zadania mamy, idziemy twardo, teraz można wszystko odpalić, więc mam nadzieję, że tutaj najwyższy level zrobimy. A jest jeszcze tutaj są pozablokowane. Chciał robić za tysiąc czterysta punktów kawalerię szkolić. A jeszcze zostawimy, nie będziemy resetować. To co już potrzebowałem, to zresetowałem. Wróćmy sobie ogólnie jeszcze do dowódców, bo tak jak wam ostatnio o Williamie mówiłem, idę o Scypio Scypio. Zacznijmy może od Scypio młodszego, że tutaj kwestia tego rally dalej jeszcze jest nie, nie, niepotwierdzona, bo dużo jest informacji, że Scypio może być z Liu bardzo fajnym rally, nie? E, może też być Scypio z Tarikiem oczywiście, może też być tu kombinacja z, z Pakalem, z Haraldem, tak jak wam nagrywałem.
jakby tak powiedzieć, w filmiku. Dużo, dużo wcześniejszy na temat Scypiona. Jeżeli chodzi o samego znowu Williama, no to William, tak jak tutaj niestety widzicie, no to William sobie no chyba obrał też drogę z Liu, ale czy da się go jeszcze na przykład ze Scypio sparować? Oczywiście mówię o Scypio Prime w tym momencie. W jakiś sposób, żeby to tam grało. Ciężko. William Wallce znowu z Gorgo. Kurde, albo Gorgo William. Nie wiem, jakie to będzie, to bardziej będzie para chyba, wiecie, taka mogłaby być jakaś taka wytrzymalsza, w sensie nie do jakiegoś tam mocnego damage'u, bo to wszystko byłoby single target, no ale może, wiecie, jeżeli Gorgo już była pod smite damage i by takiego Williama tam wrzucić na jakiegoś garnizon, chociaż on nie ma takich, wiecie, talentów, no chociaż z drugiej strony, no nie, William jest bardziej pod open, więc nawet jakby jakieś kombinacje, bo też widziałem właśnie Gorgo z Williamem na garnizonie gdzieś tam pisali, że też może być taka opcja. No ja myślę, zdaję, że raczej nie, że raczej zostaje to, co jest. Jeżeli chodzi o sam, jak tutaj widzicie, przygotowanie do tego Williama i do kółka, no pomalutko się tam przygotowuję z tymi gemami, mam też trochę rubinów, znaczy rubinów, mam też trochę główek, więc wszystko, wszystko pomalutku do przodu. Jak czytaliście ostatnio feedbacki, to też za niedługo pomalutku będą wprowadzane różne aktualizacje. Jeżeli chodzi o same eventy, no to zaraz przejdziemy sobie do, do mobilizacji sojuszu, lecz tak jak widzicie, no już pojawia się balada Iliana, mamy tutaj oczywiście event na podniesienie siły, żeby zdobyć troszeczkę rubinów, więc przypuszczam, że jutro trochę to powpada, bo będziemy robić zadania, będziemy wiadomo robić przy okazji bastionów też zadania na, na zwiększenie armii, Arka Ozyrysa, już ten weekend, Serce Zwycięzcy i Król Plemion, tak jak widzieliście, to się w tych eventach za niedługo pojawia. Ciekawe, jaki będzie sierpień, bo jest dużo przecieków dotyczących sierpnia, jest dużo przecieków dotyczących ogólnie eventów na sierpień. A, no i dzisiaj się pojawiła zagadkowa szkatułka dla, dla Luka, więc tutaj e, też sobie spróbujemy coś tam zrobić. Zastanawiałem się, czy tutaj właśnie nie popchać, bo w sumie mam trochę tych rubinów, mogę też tam trochę wy, wyrolować, więc e, zaraz wam, zaraz się tylko zastanowię, czy wam tutaj nie zrobić jakiegoś takiego mini openinga z tego, może, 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 może sobie tutaj coś popuszniemy, jeżeli chodzi o tego Dharluka. Więc, no ale wiem też, że te rubinki tam też mam przygotowane na tego Williama do kręcenia, no ale główki też są, więc nie, nie będę aż tak bardzo się spinał pod tym względem. To sobie popuszczamy, jeżeli chodzi o tylko jeszcze te forum, bo jak widzicie troszeczkę którymi rzeczami jestem do tyłu.
To jest klasyka, że puszczać, zbierać jak najbardziej, jak najwięcej tych i potem mielić je na, na te, na te całe relikty, które macie dostępne tutaj. Czyli mielić je na złote monety, czy tam na zwykłe i potem zdobywać te fragmenty inskrypcji, żeby tutaj zgarnąć tych lepszych w wiedzie inskrypcji. Możemy sobie jakby tak roz, rozkręcić. Jeszcze mamy tutaj tą. Ja klasycznie zawsze kupuję za surowce takie mini przyspieszenia. Jakoś tak mi zostało i od paru lat tak robię i jakoś nie, nie, nie narzekam. Takie podstawowe rzeczy wydaje, że jest bardzo fajną rzeczą, opcją. Przejdźmy do mobilizacji sojuszu. Kiedyście mnie pytali, na temat, jak będę miał mobilizację sojuszu, żebym wam pokazał, jak mniej więcej ja bym robił różne rzeczy. Powiem wam, że ja mobilizację sojuszu robię różnie. O tym myślę, że kiedyś nagram oddzielny filmik, ale wspomnę wam tutaj może parę takich rzeczy, które warto, jak się przygotować do niego. Mi się zdaje, że taką podstawą no to jest zbieranie tych złotych kluczy. Nie odbieranie ich nie wiadomo po ile, bo słuchajcie, ja ostatnio miałem chyba czterysta złotych kluczy. Zrobiłem sobie cztery questy powyżej tam chyba stu pięćdziesięciu czy stu sześćdziesięciu punktów, więc y, chyba czterysta sześćdziesiąt questów y, złotych tych miałem. Y, sto dziesięć chyba było do zrobienia złotych kluczy, więc tam chyba dawało sto pięćdziesiąt albo sto sześćdziesiąt punktów. To jest naprawdę dużo. Cztery takie questy już jesteście bardzo przy, do przodu. Wszystko zależy od waszego K D, jakie macie wymagania, ale to moim zdaniem jest bardzo fajną opcją. Oczywiście też tu pojawiają się yy, właśnie na tworzenie yy, materiałów. Bardzo fajna opcja, więc jeżeli też macie jakieś materiały, odkładacie, chcecie jakiś zrobić sobie item. Ja ostatnio robiłem dwa albo trzy itemy, no to te questy tutaj jest sto dziewięćdziesiąt za sześćdziesiąt materiałów, tam e, też się pojawiają za dwieście dziesięć i już nie pamiętam, czy, nie pamiętam, czy mam dobrze, czy właśnie te sto dziewięćdziesiąt to nie było max przy sześćdziesiątce, e, a przy, chyba potem było przy dziewięćdziesiątce było dwieście coś. E, no ale jak macie na przykład zrobienie ringa albo horna, no to tam macie sto dwadzieścia materiałów do użycia legendarnych, no i macie ponad dwieście czterdzieści punktów. To też jest moim zdaniem bardzo fajna opcja. A przeważnie, no ja na przykład jak robię, to albo wykorzystywałem prze, na mobilizację sojuszu przed K V K, albo w trakcie K V K, gdzie jeszcze nie mieliśmy jakichś potężnych walki, na przykład robiłem kolejny sobie gear, który tam mniej więcej już sobie zbierałem tych materiałów, bo jak wiecie, materiały się bardzo ciężko w tej grze troszeczkę zbiera, eventy można robić, pchać, ale wiadomo, że to się niestety tak różnie tutaj dzieje. Widzę, że nikt tego nie chce, no to zresetujemy. Widzę, że chłopaki chcą tutaj pchać do przodu, to kolejno to też na razie nie kupuję od jakichś paru minut. Tutaj też widzę, że nikt na razie, a, ale tu kup kolejno za cztery tysiące, za sto siedemdziesiąt to już jest, to jest fajne. Ale jeżeli ktoś ma zamiar wydać, to też jest opcją ten. Wiadomo, barbarzyńcy, jeżeli macie możliwość, róbcie. Ja bym robił. Najbardziej właśnie na tej przed, jak wychodzi przed K V K, to bym bez dwóch zdań robił, jeżeli chodzi o tą opcję. Teraz wiadomo, dużo idzie, jakby tak powiedzieć, potionów na to i naprawdę dużo czasu na to schodzi. I samo takie, wiecie, łańcuszkowanie czasem nie pomaga tego zrobić szybko, gdzie macie ponad czterysta barbarzyńców do wybicia.
Że tu panowie na pakietów na razie nie chcą kupować. To był ten chociaż. Jak było najwięcej. No i zbieranie to jest klasyka. Jeżeli macie coś do zbierania, to zbierajcie po prostu. Tyle mogę wam powiedzieć, bo nie ma, nie ma co tu się rozdrabniać nad tym wszystkim. Ale po prostu, że cisną. Jeszcze ja z tymi przyspieszeniami właśnie też sobie porobię te, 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 te ogólne szkolenie, bo tak się przygotowałem akurat do tego, że głównie przy szkoleniach będę, jeżeli chodzi o limity. Na razie mamy tutaj fajny już czwarty poziom w pierwszy dzień. Widzę, że tu wszyscy będą cisnąć, robić swoje, więc naprawdę, naprawdę miło. Tym Dharlukiem też się zastanawiam, czy nie poczekać, bo w sumie wiecie co, gdybym miał tam wydać ileś tam rubinów, ale czy ja tyle rubinów wydam? czterysta jest na ten, czyli jeżeli na przykład kupiłbym dziesięć, to jest cztery tysiące, tak? Dobrze mówię? Tak, dziesięć to, to, to jest cztery tysiące rubinów. Żeby tam była naj, naj, chyba taj, najmniejszy to było chyba siedem i pół tysiąca rubinów z tych, no to musiałbym kupić te siedem i pół tysiąca rubinów, w tym zadanie za sześćset, no może mogę pokombinować w tą stronę, żeby wtedy Dharluka sobie odpalić yy, z tymi rubinami, to wtedy miałoby sens. O, tutaj macie ile? piętnaście tysięcy dwieście czterdzieści, no nie, piętnaście tysięcy nie, nie wsadzę w to, <laughs> więc sorry Gregory, to bym musiał wsadzić gdzieś tutaj, kupić, ile tego Dharluka wtedy musiałbym kupić? Czekajcie, dziesięć, dziesięć to już masz osiem ka, yy, plus dziesięć to jest dwanaście ka, no, czy, czy, ile? To dziesięć, dziesięć, dwadzieścia to już jest yy, ten, osiem, osiem ka, dwanaście ka, no, bym miał czterdzieści gdzieś tych Dharluków, może mniej troszeczkę, żeby zrobić tego questa, chociaż mm, to macie ile, czekajcie, cztery, cztery, mamy osiem, dwanaście i potem dodamy jeszcze trzy K, no to piętnaście ka z tego. Tutaj ile mamy przygotowanych już. Dharluk wiem, że się przyda, bo wiecie, tam są materiały i a ja jestem w trakcie zrobienia tych, a przy Williamie jestem też przygotowany do, ze względu na głowę, więc ja jakbym miał tylko tylko wyrolować, a i tak jakieś jeszcze przez tydzień uzbieram rubiny. No może bym nawet to robił, co myślicie? Lecimy od razu tutaj na filmiku. Kurde, w sumie, czemu nie? Spróbujmy. piętnaście koła, tak? Wydaj klejnoty w liczbie piętnastu tysięcy. No dobra. Bierzemy to. I pierwsze co to sobie zrobimy to. Tak. Waliśmy tego. Mamy to, mamy to i teraz tak. Dharluka. My z Dharlukiem. Orka. Kupujemy tak. Dobra. Mamy już piętnaście. Jeszcze potrzebujemy ile?
O, już zrobiliśmy idealnie. I tyle. Może przesadziłem o, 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 o z jeden dwa. Miał być piętnaście, nie wiem, pięćdziesiąt pięć. No praktycznie chyba to, to może o jedno za dużo. Ale przy okazji sobie tego Dharluka zrobimy. Ja tam pod tym względem powiem wam, że nie będę żałował, będę, jeżeli mam możliwość, to kombinujemy. Tu mamy, no te, nie mam jeszcze materiałów, no mamy materiał chyba na jedno tam, żeby zrobić na sześćdziesiąt, więc nie ma co puszować. No i co? Lecimy z Dharlukiem. Czemu nie? Może się uda coś. O, i już jest od razu. Pyk, legenda. Oho. Dobrze, lecimy dalej. Od razu na live'ie. Co tam? O, nagrodę. No i teraz pytanie. Wybierz kafelek. Co tu bym mógł dobrać? No, lewy, prawy, dobra, tu. Kurde, trzy dni. Trzy dni. A, ja bym chciał to. Trudno. Szkoda, że tu nie ma, tak jak wiecie, na, na kafelki jakiegoś poziomu, że pokazują jak, jak, wiecie, jak tutaj sobie rozporządzać to. No, bo na kafelkach macie, wiecie, niektórzy, nie wiem czy kojarzycie, ale jest taki na przykład screen, jak najlepiej brać, żeby jak najlepiej wykorzystać tych, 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 mm, jak najlepiej wykorzystać tych, te, te płytki. O, jest kolejna legenda. No nie jest źle. A już tutaj kolejny Dharluk się już robi, ale to będzie na kolejny. Teraz na pewno nie zrobię kolejnego poziomu. No i mamy full. Ja już swoje chyba wykończyłem, <laughs> więc moim zdaniem naprawdę fajnie. Ogólnie z materiałami nie będę narzekał. Trochę podrosło, tu miałem chyba trzy, mam teraz cztery. Tu też fioletowe. No jest okej, to się potem przepali, bo ja fioletowe po prostu nie wykorzystuję. Nie jest źle, więc chyba na tym kończymy. E, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał. E, trzymajcie się, na razie, hejo.